Zapraszam Was na zwiedzanie posiadłości o wyjątkowym klimacie i ponadczasowym uroku. Tworzy go nowoczesna architektura doskonale wpisana w spokojne otoczenie, jasne, wygodne wnętrza oraz otaczająca nas zewsząd zieleń. Cała posesja zajmuje łącznie powierzchnię niemal 7,5 tysiąca m2 i obejmuje 150-metrowy dom jednorodzinny, ponad 70-metrowy garaż i dodatkową wiatę garażową, zadbany ogród oraz przestrzeń parkową ze stawem. Razem ze stajnią i przestrzennymi zabudowaniami gospodarskimi adaptowanymi na współczesne potrzeby stanowi nie tylko sielską przestrzeń do życia. To również miejsce o niespotykanym potencjale do rozwoju licznych pasji oraz własnej działalności gospodarczej. Nieruchomość jest oferowana na sprzedaż i nowy właściciel może wykorzystać ten potencjał zgodnie z własną wizją. Tym bardziej, że nieruchomość znajduje się w odległości niecałej godziny jazdy od Poznania. Zanim obejrzymy wnętrza, zauważcie, że nowy dom został wkomponowany w zastaną wiejską zabudowę. Architektem budynku jest Sławomir Rosolski, znany m.in. z projektu poznańskiego kompleksu City Park. Tradycyjną bryłę, drewnianą stolarkę okienną oraz ręcznie formowaną cegłę elewacyjną połączono z ciekawym akcentem w postaci drewnianej okładziny. W tak wyrazistą stylistykę udało się wkomponować wnętrza odpowiadające wszystkim wymaganiom współczesności. Ogrzewanie domu jest niemal zerokosztowe dzięki rekuperacji firmy Zender, pompie ciepła marki Dimplex czy fotowoltaice. W parze z najwyższej klasy wyposażeniem idzie wygodny, nowoczesny układ pomieszczeń. Wnętrze budynku o powierzchni użytkowej 146 m2 rozplanowano w taki sposób, że jego centralną część zajmuje strefa dzienna z jadalnią, kuchnią oraz zapleczem technicznym, w tym z kuchnią roboczą. Natomiast dwie strefy master bedroom z własnymi łazienkami zostały rozmieszczone w przeciwległych skrzydłach budynku. Zaplanowano również gabinet i strefę przechowywania. Zatem wejdźmy do środka. Po wejściu do domu widzimy obszerny hol sąsiadujący z praktyczną, ukrytą garderobą. Wysoko posadowiony strop i duże okna sprawiają, że w strefie dziennej można poczuć przestrzeń. Wita nas tutaj okazała wyspa kuchenna i widoczna tuż za nią jadalnia doświetlona oknami do podłogi.
By podkreślić elegancki styl wnętrza, na podłodze znalazła się deska dębowa, kominek zyskał marmurowy portal, zaś kuchnia wytrzymałe blaty z konglomeratu kwarcowego. W parze z klasycznym stylem zabudowy kuchennej idzie kompletne najwyższej klasy wyposażenie takich marek jak Miele, Villeroy Boch czy Smeg. Ekspres do kawy, piekarnik z mikrofalą i inne sprzęty. Tutaj wszystko jest już na swoim miejscu. Nie trzeba się też nadmiernie martwić o bałagan powstający podczas przygotowywania posiłków, ponieważ za ścianą ukryto kuchnię roboczą z własnym blatem. Subtelne dodatki i jasne meble współgrają z widokiem za oknem. Każdy miłośnik przyrody doceni fakt, że z wszystkich pokoi można wyjść do ogrodu. Spójna z charakterem zabudowań przestrzeń zewnętrzna, w tym wygodny taras, robi wrażenie. Chodniki i podjazdy zostały zbudowane z cegły brukowej firmy Van der Zanden, zaś harmonijnie zaprojektowany ogród jest nasycony zielenią. Nasadzenia hortensji przy domu oraz drzew w części parkowej ze stawem zostały starannie przemyślane. Systematyczną pielęgnację terenu ułatwia automatyczny system nawadniania i dwa roboty koszące. Naturalna jasność i kojący klimat ogrodu oraz przydomowego parku przenikają do strefy prywatnej. Tworzą ją dwie przestronne strefy master bedroom. Usytuowane w dwóch przeciwległych częściach domu zapewniają pełną prywatność wszystkim domownikom. Zauważcie, że w każdej chwili można zrobić sobie miłą przerwę, podziwiając ogród przez wysokiej klasy drewniane okna do podłogi. Sypialnie zostały uzupełnione o pojemne garderoby i luksusowe pokoje kąpielowe. Wyposażenie obydwu łazienek stanowi połączenie luksusowych materiałów o ponadczasowej stylistyce i wytrzymałości. W pierwszej uwagę przyciąga stylowy blat z konglomeratu kwarcowego, dekoracyjny stiuk na ścianie czy wygodna w użytkowaniu wanna. W drugiej łazience widzimy ścianę między strefą prysznica i toalety wykonaną z marmuru, hiszpańskie spieki Nero Marquina czy ekskluzywną włoską armaturę Gessi. Znajdziemy tu jeszcze coś więcej. Oczywiście mowa o dodatkowym pokoju do pracy w domu. Kolejnym atutem jest wydzielona część techniczna z pralnią. Schowano tutaj również pompę ciepła i rekuperator. Dom zbudowany w systemie muru trójwarstwowego i wyposażony w system wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła jest energooszczędny. Szczegóły udostępni Wam przedstawiciel firmy Imperial House odpowiedzialnej za sprzedaż. Kontakt telefoniczny znajdziecie w opisie pod filmem.